Dzień dobry, Iwona 1944. Nie zadałaś żadnego pytania, dlatego zrobimy rozkład ogólny. Pytam się mojej duszy i Twojej o wskazówki dla Ciebie w tym rozkładzie Tarota Akaszy. Podstawa piramidy powie nam o Twojej przeszłości, być może nawet poprzednich wcieleniach, które mają istotny wpływ na Twoją teraźniejszość. Balans. Karta odwrócona, czyli tej równowagi, harmonii Tobie brakuje na początku rozkładu. Pojawia się karta inicjacji. Ty stoisz w tym rzędzie. To jest wysoka istota duchowa, która namaszcza Ciebie, daje Tobie moc, siłę, duchowy plan do realizacji w tym życiu, czegoś więcej. Twoja dusza Ciebie będzie prowadzić, jeśli chodzi o tę misję. Tylko że karta jest odwrócona. To sugeruje, że Twój umysł, ziemski ego umysł, jego pragnienia, blokady, lęki, strachy, przekonania, to wszystko blokuje Ciebie jeszcze na tym poziomie do realizacji tych duchowych zadań. Łączy się to z tym odwróconym balansem, równowagą, harmonią. Jesteś jeszcze energetycznie jakby niegotowa. Pojawia się karta źródła. Najwyższy stan, jest to jedność. Tutaj niczego nie brakuje. Jest światło, jest woda, która daje życie, a także samo życie to jest najwyższy Twój stan. I on się tutaj pojawia zaraz za tą ścieżką duchowego przeznaczenia. Świadczy to o potężnej duchowości w Tobie. Przemawia przez Ciebie samo źródło. Ale kolejna karta pokazuje lato, czyli ciężką pracę, więc tutaj nie przyjdzie nic samo od razu. Trzeba będzie bardzo ciężko pracować nad właśnie umysłem, by go odblokować, by otworzyć się na tą ścieżkę. Ta praca przyniesie owoce, ale będzie ciężka.
To była podstawa piramidy. Teraz wchodzimy w teraźniejszość. Jesteś ty. Tutaj masz mapy, wiedzę, różne drogi. Nie wiesz, którą wybrać. Popatrz, że na wprost jest taka utwardzona, ładna droga, która szybko i bezpiecznie powinna doprowadzić ciebie do celu, ale ty się patrzysz na światło. To jest to światło właśnie z tego źródła. Ono świeci zupełnie z innego kierunku. I ty się zastanawiasz, czy iść tam, gdzie umysł tobie podpowiada, czy posłuchać głosu serca, intuicji, iść ciemniejszą drogą, ale iść tam, gdzie dusza ciebie prowadzi. Serce piramidy, główne przesłanie dla ciebie w tym rozkładzie to jest karta Dwa Światy. To jest świat materii. Złote monety na stole, które wypala ta kobieta. Tam za oknem jest świątynia, duchowość. Karta jest odwrócona. To oznacza, że ty tutaj patrzysz, twoja dusza tobie podpowiada tą najlepszą drogę, drogę połączenia tych dwóch światów, czyli żeby nie walczyć. Ty wcale nie musisz być w 100% materialna, ani w 100% duchowa. Możesz te dwa światy połączyć i twoja dusza tobie to pokazuje, żeby w tym kierunku właśnie pójść, połączenia dwóch światów, ale pojawia się przeszkoda. Karta róż bliskich relacji. W twoim życiu pojawia się egoista, mężczyzna, który nie myśli wcale o tej duchowej drodze. To jest czysta materia. Na dodatek on wcale nie patrzy na ciebie. On chce, żebyś ty patrzyła tylko na niego. Świat ma się kręcić wokół niego. On ma być piękny. On ma być pełen sukcesów. Ty masz go tylko podziwiać. To jest sytuacja, z którą będziesz musiała się zmierzyć w przyszłości, bo ta karta już mówi o tym, co nadchodzi.
Ale popatrz, co jest na szczycie piramidy. Archanioł Michał, potężna moc, siła. Z tą siłą możesz zrobić wszystko. Dodatkowo potężna duchowa opieka. To Twoje tutaj namaszczenie do duchowych działań to nie jest pozostawienie Ciebie samej. Tobie świeci samo źródło, a chronią Cię potężne duchowe istoty. Jeżeli Ty się obawiasz, że gdy pogonisz z Twojego życia tego egoistę, że zostaniesz sama, to nie zostaniesz sama. Potężna ochrona będzie z Tobą, potężna opieka, a tego egoistę będziesz musiała pożegnać, by realizować swoje duchowe misje. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.